Hmm, czy nagranie odcinka z takim tłem będzie zbyt cringe'owe? Chyba tak. W swoim bingo na ten rok zdecydowanie nie miałem zmiany tematu następnego odcinka przez pytanie z Familiady.
Najsłynniejszy superbohater. Maciek.
Superman.
Batman.
Pod tym numerem trzy. Co to za bohater? Ho, ho, ho!
Ta odpowiedź oburzyła mnie tak bardzo, że już nagrałem o tym shorta w dniu emisji. Na tablicy odpowiedzi powinien znaleźć się raczej Spider-Man, ewentualnie Iron Man, no ale podejrzewam, że wśród ankietowanych przeważały starsze osoby. Mniejsza z tym. Mnie dużo bardziej zastanawia, że ktoś w ogóle postrzega Zorro jako superbohatera. Bohaterem to na pewno jest. Ale czy jest superbohaterem? Zatem drogie senioritas oraz drodzy seniors, ja nazywam się Santiago Lipowski i dziś postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Rozważania zacznijmy od przedstawienia sylwetki Zorro, którą możecie kojarzyć z książek, seriali i filmów. Parafrazując Wikipedię, Zorro to zamaskowany obrońca mieszkańców z czasów hiszpańskiej Kalifornii, który walczy z uciskiem skorumpowanych lokalnych gubernatorów i dowódców wojskowych. Wyróżnia się jako jeździec w czarnym stroju i pelerynie, biegle posługujący się szpadą. Jego znakiem rozpoznawczym jest pozostawiana na przeciwnikach lub ścianach litera Z. Skonfrontujmy to teraz jeszcze ze słownikiem języka polskiego. Ja dla kontekstu dodam jeszcze definicję dwóch słów, bo na pewno ktoś się przyczepi do tego, co mówię, a chcę być precyzyjny. Słowo moc według drugiej definicji to możliwość, zdolność. Tak jest literówkę w możliwości, ale cytuję. Drugie słowo, czyli obdarzony, oznacza mający coś, odznaczający się czymś, zwykle jakąś cechą ocenianą pozytywnie. Przejdźmy więc do definicji superbohatera, superherosa. jeden. Fikcyjna postać obdarzona ponadprzeciętnymi, często nadludzkimi mocami, walcząca ze złem. dwa. Przenośnie. Osoba bardzo odważna, dokonująca niezwykłych czynów. Czyli w sumie obie definicje pasują. Zorro jest ponadprzeciętnym szermierzem i walczy ze złem, czyli skorumpowanymi politykami oraz wojskowymi. Robi to dokonując niezwykłych czynów i wykazując się odwagą. Czy w takim razie kończymy dyskusję? Absolutnie nie. Jeżeli uznamy tą definicję za poprawną, to możemy wziąć Robin Hooda za superbohatera, bo jest ponadprzeciętnym łucznikiem i walczy ze złym szeryfem Nottingham. Taki Geralt z Rivii jest walczącym z potworami mutantem o ponadprzeciętnych zdolnościach szermierczych oraz magicznych, więc w sumie też pasuje do superbohatera. Nawet jest mu dość blisko do takiego Spidermana. Ej, nawet ksywka Biały Wilk brzmi całkiem superbohatersko.
Na upartego to nawet Dumbledore zalicza się do grona superbohaterów, bo wykazuje się ponadprzeciętnymi zdolnościami magicznymi i walczył ze złymi czarnoksiężnikami. Mam nadzieję, że żaden z fanów Harry'ego Pottera ani Wiedźmina nie zakrztusił się podczas słuchania tego fragmentu. Zmierzam do tego, że przyjmując tego typu kryteria, to zaraz połowa postaci zrobi nam się superbohaterami, a to chyba jednak powinien być bardziej specyficzny termin. No dobra, ale tu ktoś powie, że ja się czepiam słówek ze słownika. Co na to taka Wikipedia? No zasadniczo to samo. Superbohater to fikcyjny bohater komiksów, filmów, seriali, gier lub książek, zwalczający szeroko pojęte zło, najczęściej przestępczość i najczęściej posiadający nadzwyczajne umiejętności. Zorro, Robin Hood, Geralt i Dumbledore dalej pasują. To może w takim razie nie ma co sięgać po polskie definicje, bo w naszym kraju nikt się nie zna na popkulturze. Spoko. Spójrzmy na definicję z angielskiej Wikipedii. Superbohater. Postać, która zazwyczaj posiada supermoce lub zdolności wykraczające poza możliwości zwykłych ludzi. Często nosi kostium ukrywający jej tożsamość i wpisuje się w rolę bohatera. Zwykle wykorzystując swoje moce, by uczynić świat lepszym miejscem albo poświęcając się ochronie społeczeństwa i walce z przestępczością. Według tej definicji Zorro wciąż pozostaje superbohaterem, ale reszta już nam odpadła ze względu na brak kostiumu. Skoro wcześniejsze definicje braliśmy też ze słownika języka polskiego, to przejdźmy jeszcze do słownika Cambridge, ale on w sumie nam też nie ułatwia sprawy. Według niego superbohater to jeden. Postać z filmu lub opowiadania, która posiada wyjątkową siłę i wykorzystuje ją, aby czynić dobro i pomagać innym ludziom. dwa. Postać w opowieściach lub filmach, która posiada specjalne moce, takie jak na przykład umiejętność latania, wykorzystywane do walki ze złem lub pomagania ludziom. Tutaj pierwsza definicja jeszcze pasuje do Zorro, ale ta druga już go eliminuje. Sięgnijmy więc po definicję superhero z T V Tropes, przy czym ona tyczy się gatunku, a nie definiuje postać. Jak coś, to pominę fragmenty w nawiasach. Seria, w której główny bohater posiada moce lub zdolności wyróżniające go spośród innych ludzi. Zazwyczaj jest to zamaskowany obrońca dobra w barwnym stroju, z sekretną tożsamością i często nietypowymi przydatnymi supermocami lub wyposażeniem. Czasami to samotnik próbujący uporać się z losem, jaki mu przypadł. Zazwyczaj celem istnienia superbohatera jest pokonanie jego nemezis lub arcywroga, superłotra. Czasem seria koncentruje się na drużynie lub innej grupie obdarzonych mocami postaci. Stali widzowie wiedzą, że ja cenię T V Tropes i wydaje mi się, że jest to najlepsza definicja z tych, które tu dzisiaj podałem. Zorro do niej jak najbardziej pasuje. Jednocześnie eliminuje nam ona postacie takie jak Robin Hood, Dumbledore czy Geralt. Myślę, że z tych rozważań mogę wyciągnąć dwa wnioski. Pierwszy, polskie definicje są wybrakowane. Brakuje w nich kostiumów czy ukrywania tożsamości. Obie te kwestie mocno zawężają termin i ja bym postulował jednak, żeby poprawić tę definicję. Drugi wniosek, no muszę się przyznać do błędu. Ała jak boli.
W komentarzach pod shortem mocno kwestionowałem wybór Zorro jako superbohatera. Fakty mówią jednak same za siebie. Podtrzymuję zdanie, że ten wybór jest absurdalny, że on jest trzecim najpopularniejszym bohaterem, no ale jednak mogę go zrozumieć. On jest dziwny, ale może nie jest błędny. No a przynajmniej nie jest błędny w kontekście zasad familiady. Na koniec rozważmy jeszcze jedną sytuację. Co jeżeli ktoś chce się uprzeć, że Zorro nie jest superbohaterem? Przecież nie posiada nadprzyrodzonych zdolności i to go powinno eliminować. W takim wypadku nie jest nim też Batman. Zauważcie podobieństwa między tymi postaciami. W zależności od adaptacji oboje są bogaczami działającymi pod przykrywką, którzy walczą z występkiem i nie posiadają nadprzyrodzonych zdolności. Zamiast tego wykorzystują własne umiejętności, gadżety lub narzędzia do walki ze złem. Z grona superbohaterów odpadnie nam też Iron Man, bo on używa jedynie zaawansowanej technologicznie zbroi. W samych M C U i D C znajdziemy masę podobnych przykładów. Można by też mnożyć wątpliwości, czy na przykład taki Homelander z The Boys zalicza się do grona superbohaterów, czy Magneto z X-Menów można kwalifikować jako złego superbohatera, skoro w naszym języku nie ma terminu superłotr ani superzłoczyńca. To już jednak temat na inny odcinek i research, którego nie chciało mi się na dzisiaj robić. Niestety tematy związane z klasyfikacją postaci są strasznie nieprzyjemne do opracowywania, jeżeli ktoś chce to zrobić porządnie. Nie bez powodu ja się tym rzadko kiedy zajmuję. Także na dzisiaj to by było tyle w temacie odcinka. Dziękuję za uwagę i pozostaje mi tylko powiedzieć buenos dias, a ja się nazywam Santiago Lipowski, czy jakoś tak to szło.